Łupież tłusty to problem przewlekły i nawrotowy. Objawia się najczęściej żółtymi, grubymi łuskami skóry, które nie opadają na ubrania, jest bardziej przyklejony do włosów. Dodatkowo może występować swędzenie i wypadanie włosów wynikające z samego łupieżu. Dlatego gdy masz łupież tłusty i wypadają Ci włosy, to w pierwszej kolejności należy wyprowadzić łupież. W łupieżu tłustym skóra głowy jest zazwyczaj tłusta, a włosy mogą wyglądać na nieświeże już po kilku godzinach od umycia. Nieleczony łupież tłusty może po pewnym czasie przekształcić się w łojotokowe zapalenie skóry głowy, które jest trudniejsze w prowadzeniu i częściej nawraca. W problemie łupieżu tłustego ważne jest regularne mycie głowy, nawet codzienne lub maksymalnie co drugi dzień, i każde mycie głowy powinno być obowiązkowo zakończone suszeniem głowy suszarką, nawet jeśli masz bardzo krótkie włosy. Włosy należy wysuszyć suszarką natychmiast po umyciu i często już ta mała zmiana pomaga zapobiegać nawrotom łupieżu i swędzeniu na dłużej. Równie ważne jest stosowanie peelingu do skóry głowy raz w tygodniu, który usunie martwy, nagromadzony naskórek i przyspieszy pozbycie się łupieżu. Łupież jest najczęściej wynikiem błędów pielęgnacyjnych, takich jak brak suszenia głowy suszarką, chodzenie spać z mokrą głową czy zbyt rzadkie mycie głowy. I je należy wyeliminować w pierwszej kolejności, jednak czasem mogą towarzyszyć zaburzenia hormonalne, które warto skonsultować z endokrynologiem. Ważna jest również dieta i suplementacja bogata w kwasy omega trzy i witaminę D trzy, więc pamiętaj o tym. W skład zestawu na łupież tłusty wchodzi maska z glinką Sentence, która pełni rolę peelingu, szampon na łupież Tricho One i szampon Daily. Wszystkie te produkty zostały przebadane dermatologicznie. Alternatywnie na łupież tłusty możesz zastosować peeling oczyszczający Tricho One, tu już wybór należy do Ciebie. Maska z glinką Sentence łagodzi podrażnienia, a jednocześnie oczyści i odświeży skórę głowy i pięknie odbije włosy od nasady. Powinna być stosowana raz w tygodniu, najlepiej tego samego dnia tygodnia, na przykład w sobotę, żeby łatwiej Ci było zapamiętać. Ten peeling z glinką należy nakładać na suchą, nieumytą skórę głowy na około pięć siedem minut. Na ten czas polecam nałożyć na głowę folię spożywczą lub czepek foliowy, a po tym czasie spłucz peeling wodą i umyj głowę dwukrotnie szamponem Daily. Natomiast szampon na łupież stosuj dwa razy w tygodniu, w dni inne niż peeling, a w pozostałe dni używaj szamponu Daily. Terapia łupieżu tłustego powinna trwać nie dłużej niż trzy miesiące. Po tym czasie szampon na łupież stosuj przypominająco raz na dwa tygodnie. W przypadku pytań i wątpliwości skonsultuj się z nami bezpośrednio lub skonsultuj ten temat z trychologiem lub dermatologiem, ponieważ niektóre problemy skórne wyglądają podobnie jak łupież, a łupieżem nie są i prowadzi się je trochę inaczej. Ta peelingująca maska z glinką to kolejna perełka, która trafia do TrichoClub. Jeśli do tej pory używałaś glinki peelingującej w słoiczku, ale nie za bardzo lubiłaś ją nakładać pędzelkiem lub chciałaś używać peelingu z glinką, ale odstraszał Cię sposób aplikacji, to ten peeling zmieni wszystko. Nie tylko daje wyraźne odbicie włosów od nasady, ale też łagodzi podrażnienia i poradzi sobie z łuską łupieżową. Idealnie sprawdzi się u osób ze skórą przetłuszczającą się, z łojotokiem czy nadpotliwością, łojotokowym zapaleniem skóry głowy i przy łupieżu Tłustym, a także jeśli swędzi Cię skóra głowy w kolejnych dniach od umycia. Jest to gotowa maska z dwiema glinkami, białą i Multani Mitti, olejkami eterycznymi oraz ekstraktem z kory wierzby, który jest znany jako naturalny kwas salicylowy. Nie tylko idealnie oczyści Twoją skórę głowy z nadmiaru łoju i zalegającego martwego naskórka, ale też działa łagodząco na podrażnienia, zmniejsza swędzenie i łupież. I teraz pokażę Ci, jak go nałożyć. Przed peelingiem zawsze rozczesuję włosy do tyłu, tak żeby łatwiej mi było wejść aplikatorem między włosy. Do tego zabiegu peelingującego potrzebujesz peeling, folię i nożyczki. Ale nie martw się, nakłada się go ekspresowo za pomocą takiego aplikatora. Zaraz Ci wszystko pokażę. Taki peeling nakłada się raz w tygodniu, co ważne, na suchą skórę głowy przed myciem i nakładamy go przedziałek po przedziałku. Całość zajęła mi dosłownie parę sekund. I teraz rozprowadzamy peeling po skórze głowy. I teraz nałożę peeling z tyłu. Przy długich włosach jest mi łatwiej pochylić głowę do przodu i też łatwiej mi jest Wam to wszystko pokazać. I znowu przedziałek po przedziałku nakładam peeling. Robię dosłownie kilka przedziałków, nie zapominając również o miejscach za uszami. Rozprowadzam peeling. Oczywiście możesz w tym momencie odchylić głowę do tyłu. Ja Wam chcę po prostu pokazać, jak to robię. Jeśli masz czas, to w tym momencie możesz wykonać masaż głowy, tylko nie szorując palcami po włosach, tylko przesuwając skórę po czaszce, czyli tak jakbyś chciała poruszać skórą. Taki masaż powinien zająć około trzy cztery minutki. Teraz nałóż na głowę folię lub czepek foliowy, który zapobiegnie wysychaniu glinki. Odczekaj pięć siedem minut, nastawiając minutnik w telefonie. Tylko nie przekraczaj tego czasu, bo ten peeling naprawdę działa. Potem spłukujemy peeling wodą, myjemy dwukrotnie szamponem. Nakładam maskę, a teraz będę wyczesywała palcami maskę. Po peelingu nakładam maskę, a nie odżywkę, bo normalne jest, że włosy po peelingu będą się bardziej plątały i będzie je trudniej rozczesać. Normalne jest też to, że po peelingu wypadnie Ci więcej włosów niż przy takim standardowym myciu, dlatego że skóra głowy podczas peelingu jest rozpulchniona, a peeling rozpuszcza sebum i martwy naskórek i odklejają się włosy, które i tak miały wypaść w kolejnych godzinach lub dniach, ale dzięki peelingowi te wypadające włosy robią miejsce nowym włosom. Dzięki temu po regularnym peelingu zobaczysz po kilku miesiącach, że zacznie rosnąć Ci więcej włosów. Chwilę mi to wyczesywanie zajmuje, dlatego że chcę to zrobić dokładnie, ale i tak z maską należy odczekać około trzy pięć minut, więc ja ten czas poświęcam na delikatne wyczesywanie włosów. I to wyczesywanie to jest game changer, którego nauczyłam się na pierwszych studiach podczas zajęć z nowoczesnego fryzjerstwa. Pokazała nam to bardzo dobra fryzjerka, która szkoliła się za granicą i naprawdę takie wyczesywanie zmienia wszystko.
Wymaga ono cierpliwości i czasu, ale tak naprawdę długie włosy wymagają cierpliwości i czasu, więc jeśli tego nie masz, a chcesz mieć ładne włosy, to najlepiej je zetnij. Na koniec jeszcze przeczesuję włosy grzebieniem i jak widzisz, nic nie trzeba szarpać, włosy rozczesują się przepięknie. A teraz pokażę Ci, ile wypadło mi włosów podczas peelingu. Włosy oczywiście wyrzucam do kosza. Spłukuję maskę obficie wodą, odciskam nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem, zawijam włosy na chwilę w ręcznik, potem nakładam odżywkę bez spłukiwania i suszę włosy suszarką. A tak wyglądają moje włosy po peelingu. Są świeże i odbite od nasady. Oczywiście bez żadnych środków stylizujących. Zostały po prostu umyte szamponem i wysuszone suszarką. Szampon na łupież TrichoOne jest skierowany dla osób z łupieżem suchym i łupieżem tłustym, łojotokowym zapaleniem skóry głowy i łuszczycą, szczególnie w stanach nasilenia i mocnej łuski, oraz dla wszystkich osób, które mają zalegającą łuskę na skórze głowy, która też osypuje się na ubrania lub jest przyklejona do skóry głowy i w sytuacjach, w których samo używanie peelingu trychologicznego nie przynosi efektów, to ten szampon jest do tak zwanych zadań specjalnych, czyli pomoże Ci zredukować lub zmniejszyć łuskę, ale również Twoje swędzenie. Należy jednak pamiętać, że żaden szampon przeciwłupieżowy nie powinien być stosowany w sposób ciągły, dlatego terapia problemów, które wymieniłam, powinna być uzupełniona o tak zwany szampon neutralny, przeznaczony do częstego stosowania. Dla przykładu w łupieżu tłustym polecam na co dzień stosowanie szamponu Daily, przy łupieżu suchym najlepszy będzie szampon nawilżający, a przy łojotokowym zapaleniu skóry głowy i łuszczycy odpowiedni będzie szampon kojący, przy czym w łuszczycy można dodatkowo stosować szampon nawilżający, bo tutaj ważne jest kojenie skóry głowy i jednocześnie nawilżenie. W składzie tego szamponu na łupież znajduje się specjalna kompozycja olejków eterycznych i piroktonu olaminy, które pomagają zapobiegać łuszczeniu i swędzeniu, a dodatek kwasu salicylowego wspiera usuwanie martwego naskórka, a aloes zapewnia nawilżenie i łagodzi podrażnienia i również swędzenie, które często towarzyszy wymienionym problemom skórnym. Pamiętaj też o stosowaniu odpowiednich peelingów do skóry głowy, regularnym myciu głowy, nawet codziennym, a maksymalnie co trzy dni. Ważne jest też suszenie głowy suszarką od razu po umyciu, nawet jeśli masz krótkie włosy i Twoje włosy schną krócej niż piętnaście minut. Zadbaj też o zmianę ręcznika, zmianę poszewki na poduszkę raz w tygodniu, czyszczeniu szczotek, grzebieni, praniu czapek i kominiarek, jeśli je nosisz. I niesamowicie ważne jest przyjmowanie witaminy D trzy, kwasów omega trzy, które są dostępne w oleju lub w kapsułkach, bo dzięki temu szybciej poczujesz poprawę z pielęgnacji, a Twój problem szybciej się rozwiąże. Jednak należy pamiętać, że łojotokowe zapalenie skóry głowy, łupież czy łuszczyca są to choroby przewlekłe, ale dzięki pielęgnacji i odpowiedniemu postępowaniu jesteśmy dziś w stanie utrzymać je doskonale w remisji. Mogą jednak nawracać w momentach Obniżonej odporności, na przykład gdy chorujesz, nawracają również jesienią i zimą, gdy mamy suche powietrze, więc pamiętaj o tym i wtedy szczególną uwagę zwróć na poprawną pielęgnację i stosowanie się do zaleceń, które wymieniłam w tym filmie. A teraz pokażę Ci, jak poprawnie umyć głowę tym szamponem i każdym innym. Na początku dokładnie zmocz głowę wodą, nalej na dłoń małą porcję szamponu wielkości orzecha laskowego, spień w dłoniach aż do uzyskania jedwabistej kremowej piany i nałóż pianę na skórę głowy pod włosy. Każdy szampon Tricho One w kontakcie z odrobiną wody i rozmasowaniu w dłoniach tworzy jedwabiście kremową pianę, którą przyjemnie i łatwo rozprowadza się na skórze głowy. Te szampony są też bardzo wydajne, więc nakładaj je oszczędnie, mniej więcej dwa trzy razy mniej niż inne szampony, które używałaś do tej pory. Wtedy wystarczy Ci na dłużej. Kolejną porcję szamponu nałóż na środek głowy, a trzecią na tył. Pamiętaj o uszach, miejscach za uszami i karku. Wmasuj całość i delikatnie przyciągnij pianę po włosach. I oczywiście możesz myć głowę pod prysznicem albo nad wanną z tak zwaną głową w dół. Obie pozycje są poprawne, o ile umyjesz głowę dokładnie. Ja na filmie pokazuję Ci obie, by bardziej precyzyjnie pokazać Ci moje ruchy. Szampon przy pierwszym myciu może się mniej pienić, ale to nie znaczy, że nie myję. Po spłukaniu wodą wykonaj drugie mycie w tej samej kolejności, czyli przód, środek i tył, z tym, że przy drugim myciu postaraj się użyć jeszcze mniej szamponu niż przy pierwszym myciu, a i tak uzyskasz więcej piany niż przy pierwszym myciu. Teraz przytrzymaj pianę około trzy do pięciu minut i w tym czasie poruszaj delikatnie skórą głowy, tak jakbyś chciała oderwać ją od czaszki. Taki masaż wykonuj fragmentami, czyli przód, środek i tył. Zajmie Ci on około trzy cztery minuty i pobudzi mieszki włosowe do wzrostu. Następnie spłucz głowę wodą, odciśnij nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem. Odciśnij, a nie szoruj. Po umyciu głowy, jeśli masz włosy dłuższe niż pięć do dziesięciu centymetrów, to zawsze nałóż na włosy Twoją ulubioną maskę lub odżywkę. Pamiętaj, że jest to obowiązkowy krok w pielęgnacji długich włosów, ale jeśli masz długie włosy, to tych kroków jest znacznie więcej. Jednak pokażę Ci je już w innych filmach, dlatego że nie każdy myjący głowę ma długie włosy. Szampon Daily to uzupełnienie linii trychologicznej Tricho One, szczególnie dla osób z łojotokiem, przetłuszczaniem i łupieżem tłustym, które potrzebują na co dzień lepszego odświeżenia, a jednocześnie szukają łagodnego szamponu. Wiele osób, które testowało ze mną ten szampon, zauważyło przedłużenie świeżości włosów, ale należy pamiętać, że jest to przedłużenie świeżości o kilka godzin, a nie dni. Ten szampon jest również odpowiedni dla dzieci, szczególnie przydatny od okresu dojrzewania, ponieważ skutecznie usuwa nadmiar sebum, a jednocześnie dodaje naturalnej objętości włosom. W składzie szamponu Daily są olejki eteryczne, które działają lekko przeciwbakteryjnie, a komórki macierzyste z jabłoni szwajcarskiej wspomagają regenerację włosów i skóry głowy. Szampon Daily polecany jest również jako drugi szampon w terapii przy łojotoku lub łupieżu, ale w łojotoku przypominam, że wybieramy szampon seboregulujący, a przy łupieżu stosujemy szampon na łupież, a ten szampon jest uzupełnieniem terapii i jest odpowiedni do codziennego i częstego mycia. Więcej informacji o tym szamponie przeczytasz w opisie, a teraz pokażę Ci, jak go używać.
Na początku dokładnie zmocz głowę wodą, nalej na dłoń małą porcję szamponu wielkości orzecha laskowego, spień w dłoniach aż do uzyskania jedwabistej kremowej piany i nałóż pianę na skórę głowy pod włosy. Każdy szampon Tricho One w kontakcie z odrobiną wody i rozmasowaniu w dłoniach tworzy jedwabiście kremową pianę, którą przyjemnie i łatwo rozprowadza się na skórze głowy. Te szampony są też bardzo wydajne, więc nakładaj je oszczędnie, mniej więcej dwa trzy razy mniej niż inne szampony, które używałaś do tej pory. Wtedy wystarczy Ci na dłużej. Kolejną porcję szamponu nałóż na środek głowy, a trzecią na tył. Pamiętaj o uszach, miejscach za uszami i karku. Wmasuj całość i delikatnie przyciągnij pianę po włosach. I oczywiście możesz myć głowę pod prysznicem albo nad wanną z tak zwaną głową w dół. Obie pozycje są poprawne, o ile umyjesz głowę dokładnie. Ja na filmie pokazuję Ci obie, by bardziej precyzyjnie pokazać Ci moje ruchy. Szampon przy pierwszym myciu może się mniej pienić, ale to nie znaczy, że nie myję. Po spłukaniu wodą wykonaj drugie mycie w tej samej kolejności, czyli przód, środek i tył, z tym, że przy drugim myciu postaraj się użyć jeszcze mniej szamponu niż przy pierwszym myciu, a i tak uzyskasz więcej piany niż przy pierwszym myciu. Teraz przytrzymaj pianę około trzy do pięciu minut i w tym czasie poruszaj delikatnie skórą głowy, tak jakbyś chciała oderwać ją od czaszki. Taki masaż wykonuj fragmentami, czyli przód, środek i tył. Zajmie Ci on około trzy cztery minuty i pobudzi mieszki włosowe do wzrostu. Następnie spłucz głowę wodą, odciśnij nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem. Odciśnij, a nie szoruj. Po umyciu głowy, jeśli masz włosy dłuższe niż pięć do dziesięciu centymetrów, to zawsze nałóż na włosy Twoją ulubioną maskę lub odżywkę. Pamiętaj, że jest to obowiązkowy krok w pielęgnacji i jeśli masz długie włosy, to tych kroków jest trochę więcej, ale pokażę Ci je w innych filmach, bo nie każdy tutaj myjący głowę ma długie włosy. No i suszenie głowy to krok obowiązkowy dla wszystkich, których włosy schną dłużej niż piętnaście minut.